Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wszechstronnej serii o Minecraft. Dokładnie tak, ja znajduję się w łódce i płynę na pewną wyspę. Tak, natrafiłem na pewną wyspę. Pewną niezwykłą wyspę. Zaraz wam pokażę dlaczego. Jestem ciekaw, jak dużo osób o czymś takim wie. No dobra, jesteśmy pod wodą. Cholera, wychodzimy stąd. Rzućcie okiem na to. Co my tutaj mamy? Drabina. Jednak coś mi tu nie pasuje. Ona jest trójwymiarowa, jak widzicie. I ten efekt jest po prostu niesamowity. E, być może tak bardzo się tym podniecam, <laughs> ponieważ nie grałem już prawie rok w Minecrafta. E, I nie wiem, czy o tym wiecie, jednak istnieją do Minecrafta tekstury trzy D. Dokładnie tak. Dzisiaj zaprezentuję wam kilka takich, te, takich paczek i zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. Patrzcie, rzućcie okiem chociażby na to, co my tutaj mamy. Dokładnie tak, wszystko jest trójwymiarowe. E, to jest akurat default trzy D textures, więc wszystko wygląda jak defaultowe tekstury normalne, jednak po prostu trójwymiarowe. I pytanie, czy to wygląda fajnie, czy jednak troszkę szkaradnie? Rzućcie okiem na przykład na mm, te minerały, tak? No tory wyglądają doskonale, no takie naprawdę bym przyjął w Minecrafcie. Eee, w ogóle ogólnie do default textures, tak? Eee, ale na przykład y, hmm, książki wyglądają troszkę zbajerowane, chociaż nie, to wygląda naprawdę fajnie. Tak szczerze mówiąc, na początku byłem troszkę sceptycznie do tego podchodziłem, ale szczerze mówiąc to wygląda naprawdę nieźle. Eee, dobra, pokażę wam dzisiaj trzy paczki takich teksturek. Zobaczcie, lecimy do kolejnej. trzy D Models jeden dziewięć jeden. jeden dziewięć jeden, wersja jeden dziewięć jeden. No dobra, to jest kolejny texture pack. Niestety gdzieniegdzie tych teksturek tutaj brakuje. Czekajcie, czy to działa? A nie, to chyba jest błędny texture pack. Rox, jak ty się przygotowałeś, to jest tak. Glendale oraz, oraz Default trzy D Models. Tak, tamten mi nie działa, pamiętam. Dobra, okej. Mamy kolejny texture pack, który wygląda dokładnie tak. Co ciekawe, te texture packi można mieszać. Za chwilę pokażę wam kilka dziwnych rzeczy. Tutaj na przykład nie mamy um, surowców, jednak mamy coś naprawdę świetnego. Zobaczcie na to. Ja, no to jest po prostu genialne. Jak to świetnie wygląda. Wow. To jest troszkę inne niż z mojego odcinka, e, jak to jest zrobione e, szafa grająca.
Możecie mm, w opisie zobaczyć ten film. Dosłownie zrobiłem taką szafę grającą w wielkości e, trzydzieści dwa, chyba na trzydzieści dwa bloki, jak nie większą. I można było zobaczyć, jak to wygląda w środku. Patrzcie na książki. Genialne. I to jest takie trzy D już naprawdę trójwymiarowe, takie, że wiecie, mm, te książki nie są takie pikselowe. Magia, magia, magia. E, co my tu jeszcze mamy? Pumpkin jest zwykły. Pochodnia jest y, bardzo, <laughs> bardzo według mnie słaba, ponieważ to wygląda jak jakaś groteskowa pochodnia. Mm, chociaż w sumie takie w Minecrafcie są tak naprawdę. Łóżko. Łóżko trochę dziecięce, ale wygląda naprawdę świetnie. Jukebox posiada przyczepione nutki dookoła. Crafting table jest chyba gorszy niż był w poprzednim teksturpaku. Podoba mi się węgiel w piecyku. Kaktus to już według mnie szkoda gadać, to wygląda obleśnie. Mm, I drzwi, w sumie trójwymiarowe. Zobaczmy, co my tutaj mamy jeszcze trójwymiarowego w tym texture packu. Kowadło. Zużyte kowadło wygląda, najbardziej zużyte kowadło wygląda tak. Ehm, to jest fajny pomysł. A normalne kowadło wygląda tak. Elegancko, podoba mi się. Czekajcie. Aha, kratki. A czemu tutaj jest taka przerwa? Nie wiem. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Pochodnia. Nether Brick Fence? No nie mówcie. Wow. Miazga, to wygląda jak, wiecie co, jak Wither. Elegancko. Czy coś jeszcze tutaj jest? Mm, dobrze. E, jeden texture pack bardzo mi zamulał. Z jakiego powodu już wam mówię? A, jeszcze zapomniałem o czerwonym proszku. Z jakiego powodu już wam mówię? E, to był ten poprzedni. Czyli mm, to jest trzy D Models Heavy. A to dlatego, że tak jak widzieliście, liście były trójwymiarowe oraz nie tylko. Tutaj jeszcze trójwymiarowe jest podłoże, czyli na przykład deski, e, płytki, czy na przykład cegły, co niesamowicie obciąża nasz komputer. Mam dla was jeszcze jeden texture pack. Wiem, że nagrywam to wszystko w nocy, jednak w nocy mi się naprawdę fajnie nagrywa, e, więc wybaczcie. Dobra, Resource Packs i weźmy sobie teraz Glendale szesnaście. Tutaj doskonałe wręcz jest łóżko. Zobaczcie na to. Wow, takie zwyczajne, naprawdę mi się podoba ta kołdra jeszcze z Wisa. Świetne, świetnie. Mm, bardzo mi się podoba łóżko. E, I fajne są pochodnie, zobaczcie na pochodnie. Tak, czekajcie. Można by naprawdę... A, to nie jest widoczne praktycznie, a szkoda. Mm, minerały są zwyczajne. Tylko inny jest po prostu jeszcze texture pack, tak? E, I tutaj jest chyba najmniej w sumie tych wszystkich elementów trójwymiarowych, ale łóżko jest naprawdę genialne. Mm, i jeszcze mówiłem coś o łączeniu e, wszystkich texture packów. Czekajcie, zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy. Hmm, chyba już nie za dużo.
No. Malutko. Dobra, już wam pokazuję. Otóż jest to... E, aha, mieliśmy łączenie teksturpaków zrobić, zobaczcie. trzy D Models, tylko że to nie działało, pamiętajcie. Tak, wrzucę wam te trzy działające. Done. O Jezus, teraz będzie się ładować pół godziny. Dobra, i po prostu te teksturki, które nie były podmienione trójwymiarowe, teraz już są. Czyli na przykład tej teksturki nie było podmienione trójwymiarowym w, w Heavy, teraz już jest. Czy to jest szkło? Czekajcie, tak, to jest szkło. Genialne, bardzo mi się podoba. Mm, i tak to się właśnie prezentuje. No, widzicie? Teraz na przykład jest góra e, od półek, nawet jeszcze taka trójwymiarowa z inną teksturką już książek. Wow, wow, tu można naprawdę robić magię. No czary po prostu. Dobrze, e, w takim razie mam nadzieję, że o tym... Świetny kaktus, wow, zobaczcie na te kwiaty. Genialne. Dobrze, mam nadzieję, że o tym nie wiedzieliście. Wstaje już dzień, a ja się wyłączam. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że mm, jakoś ten odcinek was zaciekawił. Jeśli tak, zostawcie po sobie komentarz. Jeśli chcecie ocenę, czyli łapkę, to już zależy od was. E, I czerwony proszek wygląda tak. O, patrzcie, ale podłączyłem, udało mi się. <laughs> O, świeci się coś, czekajcie. A jak weźmiemy ten, noc, time set piętnaście. A wyłączy się. Wow, a czekajcie, czy to jest czas? Time set trzy tysiące. Wow, zobaczcie. Nie wiedziałem, że ta tekstura się zmienia pod wpływem czasu i pokazuje godzinę. Magia, magia, magia. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Wszechstronnej serii Minecraft, która również powinna pojawić się całkiem często. Możecie podsyłać własne projekty na e-mail roxmb małpa gmail kropka com. W opisie macie wszystko wyjaśnione, jak to wygląda. Wystarczy, podeślecie swój projekt i ja możliwe, że nakręcę z tym odcinek. A w lewym górnym rogu będzie adnotacja do subskrypcji waszego kanału, jeśli taki odcinek z takim projektem właśnie waszym się nie znajdzie. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!